Co z przystankiem kolejowym Radom Południe? Nowy radiowóz dla radomskiej policji. Pieniądze dla gminy Skaryszew. Dzień dobry, Michał Kaczor, zapraszam na informacje telewizji Dami. Przy ulicy Sycyńskiej miał powstać przystanek kolejowy Radom Południe. Sprawa ciągnie się od kilku lat, a przystanku jak nie było, tak nie ma. Budowa przystanku byłaby dużym ułatwieniem przede wszystkim dla mieszkańców osiedla Południe. Obecnie, żeby pojechać pociągiem na przykład do Warszawy, muszą oni jechać komunikacją miejską na dworzec główny, co z przystanku końcowego linią numer 7 rozkładowo zajmuje 13 minut. Koncepcja budowy przystanku była popierana zarówno przez miasto, jak i kolejarzy. Problem polega na tym, że PKP PLK warunkuje budowę przystanku wybudowaniem kładki.
Warunkiem przystąpienia do działań związanych z realizacją przystanku Radom Południowy przez PKP Polskie Linie Kolejowe jest wywiązanie się przez miasto Radom z zadeklarowanych wcześniej zobowiązań, czyli przedstawienia zabezpieczenia przez samorząd środków finansowych, pozyskanie i przekazanie we wskazanym terminie dokumentacji projektowej obejmującej kładkę dla pieszych, a także podpisanie stosownego porozumienia. PLK SA wielokrotnie deklarowała gotowość do niezwłocznego przystąpienia do realizacji zadania z chwilą wywiązania się przez miasto Radom z podjętych ustaleń.
Powstaje zatem pytanie, co na to miasto? Okazuje się, że od ponad roku trwają prace projektowe. Mówił o tym w porannej rozmowie Radia Rekord i telewizji Dami prezydent Radosław Witkowski.
To jest kwestia projektowania. Tu prezydent nie chwyci, bo ja nie mam takich kompetencji i uprawnień, żeby w tej chwili chwycić się za ołówek i to zaprojektować.
Ja nie mówię, żeby pan projektował, natomiast w jakiś sposób być może tę pracę dałoby się przyspieszyć, gdyby po prostu była dyskusja i dialog.
Czekamy na ten... Czekamy na ten... Czy... Generalnie, panie redaktorze, czekamy na ten projekt. Na pewno ta inwestycja powstanie. Jestem zainteresowany, żeby ona powstała. Jeśli chodzi o ten przystanek, przystanek kolejowy, niech powstanie jak najszybciej.
Tylko pytanie, kiedy powstanie, panie prezydencie?
Będziemy mieli projekt, będziemy mieli pieniądze i na pewno to zrealizujemy.
Sprawę budowy przystanku kolejowego na południu monitoruje Łukasz Podlewski, radny Prawa i Sprawiedliwości. Winą za brak realizacji inwestycji obarcza prezydenta Radosława Witkowskiego.
To jest właśnie jedna z inwestycji, która pokazuje, jak wygląda realizacja inwestycji. Pisałem w tej sprawie kilka interpelacji, pisałem zapytania, bo to inwestycja w moim okręgu na osiedlu Południe, tak jak pan powiedział.
Wystarczy udać się do PKP, porozmawiać, to naprawdę kilkadziesiąt kilometrów, no ale trzeba opuścić pałac przy ulicy Kilińskiego i wziąć się do roboty.
Z dobrych wieści odnośnie tej inwestycji miasto ma zabezpieczone pieniądze na ten cel w wieloletniej prognozie finansowej. Na 2025 rok zapisane jest 17 milionów złotych. Budowa przystanku ma być finansowana z rządowego programu budowy lub modernizacji przystanków kolejowych na lata 2021-2025. Do radomskiej policji trafił nowy nieoznakowany radiowóz. 50% kwoty pochodziło z budżetu miasta.
Funkcjonariusze z radomskiej policji mogą już korzystać z nowo zakupionego nieoznakowanego radiowozu. Pojazd ten będzie narzędziem, które wspomoże działania policjantów w zapewnieniu bezpieczeństwa na terenie miasta.
W pierwszej kolejności będzie dedykowany dla policjantów pionu kryminalnego. Dzięki nowym pojazdom możemy być w każdym miejscu, gdzie ktoś potrzebuje naszej pomocy.
Nowy pojazd kosztował 140 tysięcy złotych, a 50% środków na jego zakup przekazane zostało z budżetu miasta Radomia.
Na gwiazdkę pod choinkę nowy samochód, który pomoże radomskim policjantom w wykonywaniu obowiązków, które przełożą się wprost na to, że nasze miasto będzie bezpieczne, a mieszkańcy będą się czuli bezpiecznie.
Uroczyste przekazanie radiowozu odbyło się w miniony czwartek przed budynkiem Komendy Wojewódzkiej Policji w Radomiu. Obecnie w policyjnej flocie znajduje się około 100 radiowozów.
Gmina Skaryszew pozyskała pieniądze na przebudowę stacji uzdatniania wody w Odechowie oraz budowę sieci wodociągowej Skaryszew-Chomentów-Puszcz.
Obecna stacja uzdatniania wody w Odechowie jest przestarzała technologicznie, posiada też jedną studnię głębinową, co ogranicza pobór wody. Po przebudowie powstanie tam nowoczesny budynek wraz z zapleczem technologicznym. Będą też dwa zbiorniki magazynujące wodę. Powstanie też jej nowe ujęcie.
Najważniejszą rzeczą potrzebną do życia człowieka jest właśnie woda i musimy o to dbać. W tej chwili rozpoczęliśmy jedną inwestycję w postaci przebudowy stacji uzdatniania wody w Skaryszewie. Kolejna to właśnie Odechów. Stacje, które do tej pory na terenie gminy były, to są wiekowe już stacje. Dzisiaj potrzeby są o wiele większe, poza tym też wszystko się starzeje.
Druga inwestycja to budowa 1,5-kilometrowego odcinka sieci wodociągowej Skaryszew-Chomentów-Puszcz.
Łącznik między Skaryszewem a Chomentowem wynika z tego, że Chomentów do tej pory był zaopatrywany od strony gminy Kowala. Tam też brakuje w tej chwili, szanowni państwo, wody, bo jak wiemy, klimat się zmienia.
Koszt wszystkich prac to 7 milionów złotych. 4 miliony złotych to dofinansowanie ze środków samorządu województwa mazowieckiego.
Podpisując tą umowę, mam świadomość, że zgłaszane potrzeby przez panów burmistrzów dotyczące kwestii rozwoju, w tym przypadku sieci wodociągowej i przebudowy stacji uzdatniania, są potrzebą wynikającą też z dużego zaangażowania gminy w rozwój, władz gminy w rozwój całej infrastruktury, w tym tej infrastruktury wodociągowo-kanalizacyjnej.
Prace rozpoczną się w przyszłym roku.
Żywa choinka dla krwiodawców. W Radomiu po raz kolejny została zorganizowana akcja Choinka dla życia.
Akcja, w której krwiodawcy otrzymali na święta choinkę, odbyła się już po raz trzeci. Na dzisiejsze wydarzenie Lasy Państwowe przygotowały około 150 drzewek.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy w ten sposób propagować krwiodawstwo, dając dzisiaj taki przed świętami szczególny prezent, choinkę pachnącą lasem.
Wiele osób o tym, że mogą odebrać choinkę, dowiedziało się dopiero na miejscu. Wszyscy chętni mogli dopasować idealne dla siebie drzewko.
Myślę, że to bardzo fajna sprawa. Przy okazji, pomagając oczywiście, oddając krew, można jeszcze zyskać choinkę. Wybrałem swoją choinkę do mojego super dużego mieszkania.
Krew jest cennym składnikiem ratującym życie, którego nie da się niczym zastąpić ani syntetycznie wyprodukować. Dlatego tak ważne jest, aby jak najwięcej osób ją oddawało.
Krew jest potrzebna cały rok tak naprawdę. Krew jest potrzebna na pewno pilnie po wypadkach. Krew jest potrzebna w zabezpieczeniu zabiegów planowych, na przykład przy endoprotezie stawu biodrowego. Krew jest potrzebna też w przewlekłych chorobach nerek.
Lasy Państwowe potwierdzają, że chcą kontynuować akcję, dlatego też w przyszłym roku również będą rozdawane choinki dla wszystkich krwiodawców.
W niedzielę 17 grudnia w kamienicy Deskurów odbędą się charytatywne warsztaty Lego.
Na uczestników będą czekały przede wszystkim setki tysięcy klocków do budowania, a także atrakcyjni goście. Wśród nich m.in. Joanna Krzysztoforska, znana pod pseudonimem Ciocia od Klocków, jedna z największych legotuberek w Polsce. Będą także animacje dla najmłodszych i licytacje charytatywne. Pozyskane w ten sposób środki zostaną przekazane na rzecz Fundacji Familis, która wszechstronnie pomaga rodzinom znajdującym się w trudnej sytuacji życiowej, zarówno dzieciom, dorosłym, jak i seniorom, a także rozwój świadomości społeczeństwa, ochrona zdrowia i podnoszenie kwalifikacji osób zajmujących się opieką nad dzieckiem. Warsztaty odbędą się w niedzielę 17 grudnia w Kamienicy Deskurów na Radomskim Rynku w godzinach od 10 do 16.
To już wszystko w tym wydaniu informacji telewizji Dami. Zapraszam teraz na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia.